Dzień dobry, witam Was na warsztatach plastycznych dla dzieci z Klubu Osiedlowego Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Chciałabym dzisiaj z Wami zrobić owoce z plasteliny. Będziemy używać tej, tej mojej, którą kupiłam ostatnio. Wykorzystałam tutaj tylko czarny kolor, więc jest jeszcze trochę tego. Więc zacznijmy robić no, proste w sumie owoce mają formę. Będą takie dosyć małe te owoce. Robimy truskaweczkę z takiej czerwonej plasteliny. Będziemy używać do tego palców. E, może jakichś małych narzędzi typu patyczek. Także truskaweczkę ugniatamy. Robimy taką formę stożka okrągłego. Truskawki są różne, także trochę mniejsza czy większa, grubsza czy dłuższa, to już tam nie stanowi różnicy. Zrobimy sobie owoce, które można będzie później położyć w jakiejś malutkiej miseczce, w jakiejś podstawce, pod szklankę czy filiżankę. A możemy również zrobić z plasteliny koszyczek. Zrobię takie trzy truskaweczki, albo dwie wystarczą, bo później mi zabraknie <clears throat> na inne owoce. Teraz szypułkę zrobimy tak, mniej więcej patrzymy, jak ile nam potrzeba tej plasteliny. Zrobię kulkę, możemy sobie ją wyciąć trochę, te listki, te um, możemy ugnieść palcami. Jest ciężko później. Um, więc formujemy takie listki. Dokleimy je tutaj.
To jest szypułka, na której e, to się trzyma do, e, trzyma się gałązek. E, truskawka na takiej szypułce. Teraz możemy patyczkiem formować te listki. Możemy taką malutką gałązkę tutaj doczepić. Ogonek taki, na który się to trzyma później. Tak, możemy powyginać, możemy dokleić to. Możemy trochę jeszcze tutaj małym narządkiem, narzędziem e, poustawiać te listki. I teraz robimy takie małe kropeczki, bo tutaj truskawka ma taki wzorek. Tak nierównomiernie możemy koło truskawki, gdzie nie ma, to tam robimy takie, takie ślady. Tak, już mam truskawkę. Może nie będę robić drugiej, bo może mi zabraknąć tego koloru. A chciałabym jeszcze zrobić jakieś jabłuszko. Zrobimy kulkę.
I teraz możemy używać jakichś yy, narzędzi typu ołówek, czy, czy patyczki właśnie jakieś tam od pędzelków, czy, czy od długopisów. Tak, żeby tutaj możemy tak zgnieść trochę, bo jabłuszko jest takie, z jednej strony ma taki ogonek, też szypułkę taką tutaj, na której yy, przy, wisi na gałązce, przymocowany za tą, yy, za tą szypułkę. Tak, to jest trochę wgniecione. I od dołu też tutaj takie miejsce na e, pozostałość od kwiatu. Taki ogonek tutaj na dole zawsze jest. Tak, trochę tak gniatamy. Możemy takie jabłuszka są różne, tak okrągłe, takie podłużne bardziej, albo zwężone na dole. Kształty mają trochę takie różnorakie. Tak, formujemy palcami, to możemy to tak wygładzić teraz. Tak, jabłuszka nie, nie wszystkie są równo jakby wykolorowane. Można trochę dać zielonego koloru, tak żeby był takie bardziej naturalne. Gdzieś tam mniej się przebarwiło z jednej strony, z jednej więcej. Tak, możemy tak zrobić, ale nie musimy tak z tego zrobić. Teraz proponuję gałązkę <clears throat> zrobić brązową. Też niewiele tej plasteliny. Tak, gałązka. I tutaj ją przykleję. I na dole też może to być czarna glina, y, plastelina. <clears throat> I na dole tutaj mamy taką, takie ogonek, nie ogonek, taką małą szypułkę. To jest pozostałość od kwiatu.
Tak, i mam takie jabłuszko. Jeszcze dokleję mu liście. Listka jednego właściwie. Tak, listki są od jabłka takie podłużne, bardziej okrągłe, zaokrąglone. Tak, narysujemy tutaj teraz e, takiego listka. Tutaj mu narysujemy takie żyłki. Tak, i do tego ogonka przykleję listka. Listek, proszę. Możemy go tak zagiąć jakoś, ukształtować dowolnie, tak? Mamy już truskawkę, jabłuszko, a teraz proponuję zrobić na przykład zieloną gruszkę. Najpierw trzeba trochę tą plastelinę ugnieść, tak w taką kulkę. Tak, tu trochę teraz tą kulkę spłaszczamy, bo gruszka ma taki kształt wydłużony tutaj. Na dole też ma takie gniazdo, tak jak jabłko od kwiata. I oczywiście ogonek, do którego jest przymocowany do drzewa, do gałęzi. Tak, mniej więcej taką kulkę można ją tak wyciągnąć i, i wtedy mamy kształt gruszki. Teraz też dokleimy tutaj na dole. Tak, tutaj można też tak zrobić dołek, żeby tą gałązkę wkleić. Tak jak w naturze jest takie zagłębienie, z którego wychodzi tutaj teraz gałązka. Tutaj też może być wgłębienie.
Tak, delikatnie. Ołówek tutaj dobrze spełnia rolę. Tak, teraz tutaj przykleję nasz ten taki ogonek. I teraz tutaj kawałek gałązki. Tak, możemy tutaj dać liścia, ale um, może z takiego koloru. Tak, kształtujemy paluszkami. Też takie prawie okrągłe, no yy, gruszka ma trochę inne listki, ale takie bardziej wąskie, ale dosyć podobne do liści jabłka. To można sobie na zdjęciach jakichś zobaczyć i według tego porobić. Przykleję tutaj taka gruszeczka. Tak, możemy zrobić pomarańcze. Pomarańcz. Mamy pomarańczową plastelinę. Zrobię kulkę. Tak, pomarańcz. No, prawdziwa kulka właściwie. Że tak leciutko można ją spłaszczyć. Kształty są różne. Więc tutaj ma taki malutki, malutki taki, mm, takie zielone szypułkę właściwie <laughs> też. Więc tu mu przykleję w taką dziurkę.
To już nie jest takie poszarpane, jakby się mogło wydawać, tylko takie właśnie malutkie i na tym jest połączo-, przyłączone do, do gałązki, tak, na którym rośnie takie pomarańczko. A listki ma takie dosyć wydłużone. Tak, listek prosto jest zrobić. Właściwie przy użyciu najlepiej rąk. Też obrysuję tutaj te żyłki i przyczepię. Tutaj też powinno być kawałek gałązki, ale już niech tak będzie. Duży ten liść wyszedł. Można go tak zagiąć, przykleić tak, o, żeby on tak odstawał od tego pomarańcza. Proszę, już mamy teraz cztery owoce. Zrobimy jeszcze może winogrono. Winogrono zrobimy z takich małych kuleczek. Trzeba odrywać. I mniejsze, i większe kulki, jakie nam tutaj się uda oderwać. Ułożymy sobie kulki, później będziemy je sklejać. Od największych do najmniejszych jakby. Bo te owoce tak rosną, że u góry są duże kulki, prędzej dojrzewające, na dole są mniejsze, bo to tak po prostu, no tak, tak to rośnie. Taka ich natura.
Winogrona mają, pod owocami jest gałązka, z której wyrastają, ale już tej gałązki nie będziemy robić, bo to by było tak, tak mało widoczne, to raz, a bardziej skomplikowane bardziej, więc pominiemy ten element. Więc zacznę teraz tak od tych dużych. Takie sobie przyklejam ładnie. Załóżmy tak, zrobię tu pięć. Na przykład, bo można zrobić więcej, można zrobić mniej. Gałązki są różne. I dokładam teraz tak w kształcie takiego stożka jakby, tak? Dokładam. Mamy taki stożek. <clears throat> Takie winogronko wyszło. Jeszcze dokleję mu tutaj wystającą tą gałązkę z liśćmi. A tutaj liście są już inne. Proponuję tak na ręku sobie ukształtować, bo plastelina się bardzo przykleja do takich podłoży, więc jest później by był problem z odklejeniem tego. I tak po prostu poprzecinam to. Taki mniej więcej kształt ma ten liść.
Też mu narysuję takie żyłki. Tak, i teraz go przykleję tutaj. I tak moje winogronko wygląda. Tak, możemy zrobić jeszcze na przykład e, jaki owoc malinę. Też zrobimy ją z kulek, tylko że trochę mniejszych. Tak, mniej więcej tak, prawie taki sam kawałek się odrywa, jak tak chwycę, jak uszczypnę tą plastelinę. Zobaczymy, czy, czy wystarczyło tych kulek już. Tak, i też tak układamy w taki stożek na dole, takie mniejsze. Doklejamy to. Formujemy taką kuleczkę bardziej. Też maliny też są różne i podłużne, bardziej okrągłe. A te leśne są takie mniejsze i okrągłe. Tutaj trochę można poprawić, bo o, wyrównać sobie.
Tak, to można w środek też kulkę włożyć, żeby nam się nie zaginało do środka. Żeby była pełna, tak? Wszędzie. I mamy taką malutką malinkę. Zrobimy z niej taką kulkę. No i też jej można dokleić tutaj szypułkę. Tak robię taką, jakbym gwiazdkę robiła. Takie ma. Tak, z pięć takich odnóżek listków. No, to można dokleić. Piątą. Tak, przykleję tutaj na górze. I do tego jeszcze mogę zrobić malutki ogonek, na którym to się trzyma na krzaczku. I mamy malinkę. Tak, no to na dzisiaj nam tych owoców wystarczy. To są nasze owoce. Oj. Wszystko ładnie widać, tak? Pomarańcz, gruszka, jabłuszko, truskawka, winogrona i malinka. Tak, dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, do polubień. Dzięki, do zobaczenia, do widzenia.